Siemano widzowie, z tej strony Tomek, a dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku. No i dzisiaj jest odcinek, no mogę tak powiedzieć, że powtarzalny na moim kanale, no co ja poradzę, no, że takie filmy się zdarzają. Ale dzisiaj sobie omówimy parę spraw, znaczy w sumie jedną, ale na kilka części podzieloną, czyli o moim TikToku. Więc zapraszam was już do odcinka. A jak zaczniemy, zostawcie suba i lajka, to już klasycznie, bo inaczej ja nie zaczynam, nie? Dobra, jak już zostawiliście, to lecimy. A tak w ogóle jak brzmi jakoś inaczej, to nie wnikajcie, po prostu ja grałem długo na YouTube'a i nie wiem, jak głosu używać, już zapomniałem, nie? Ale dobra, zaczynajmy. Więc pierwszy punkt, jak się zaczęło z TikTokiem, że jakby jak zacząłem to nagrywać i czemu? No zacząłem to nagrywać dlatego, bo stwierdziłem, że jak widzę tych niektórych influencerów, którzy na przykład na YouTubie mają po pięćdziesiąt tysięcy, a na TikToku już mają dwa miliony, nie? To zauważyłem, że na tym TikToku jest trochę więcej jakby obserwujących się zdobywa. Więc stwierdziłem, czemu nie. A i więc założyłem tego TikToka i... No i zacząłem tego, z-, założyłem tego TikToka i zacząłem tam na nim e, nagrywać. To znaczy, nie ma jakiejś głębszej historii, no ale po prostu tak wypadło, nie? Kolejny punkt, czemu zaszło do zmiany? Chodzi o to, że jak już niektórzy, którzy mają TikToka i obserwują mój, jakby mój profil, pamiętajcie, i zaraz wam sobie to powiem na końcu, ale warto też przypomnę to w komentarzu. E, dlaczego dochodzi do zmiany? Bo wiecie, jakby ja na TikToku zacząłem wrzucać to samo, co na YouTubie, nie? No i po prostu stwierdziłem, że to jest takie, wiecie, nie TikTokowe, wiecie, TikTok a YouTube to są dwie inne strefy. I na TikToku, wiecie, sobie bardziej się robisz takie głupie rzeczy, a na YouTubie takie, wiecie, prostsze bardziej. No i po prostu wrzucałem to samo, co na YouTubie i mi się po prostu to nie spodobało, co ja po prostu wrzucam. I stwierdziłem, że po prostu muszę to zmienić i wstawiać coś innego. I po tym, jak widzieliście, jeśli ktoś widział mój profil, to... E, znaczy, e, profil, to wiecie, że teraz w ogóle usunąłem wszystkie moje filmy, jakie miałem dotychczas na TikToku, czyli te, które wstawiałem na YouTube'a, bo po prostu je usunąłem i zacząłem wstawiać na nowo. Ale o tym już zaraz. I ostatni punkt, co dalej? No więc tak, pamiętajcie, jeśli ktoś chce mnie zaobserwować, Meme Island, nie mylić z Meme Island, tak się tego nie czyta. Meme Island, rozumiemy się? No ja mam nadzieję. Nie wiem, bo spotykam się z, z ludźmi, którzy mówią Meme Island. A wiecie to, ja po angielsku, nie?
No więc, yy, co będzie wstawiane dalej? A widzieliście, co, co dotychczas stawiają na TikToku, jest może trochę cringe'owe, no ale cóż ja poradzę. Ale tak. Więc co będzie dalej wstawiane? Jakby bardziej takie, wiecie, treści TikTokowe, nie? Nie takie YouTube'owe, tylko tak jak bardziej już widzicie na TikToku, nie? No typu jakieś tam rzeczy, takie wiecie, jakieś... No ale naprawdę, ciężko to jest naprawdę określić, nie? Bo jednak, jak można stwierdzić, że nagrywasz TikTokowo, wiecie, coś takie... No będą raczej takie głupie rzeczy, rzeczy for fun, czasami jakieś może, ale to już czasami klipy z moich odcinków na YouTubie. Mm, no i co jeszcze mogę więcej powiedzieć? Znaczy, ja powiem wam tak, jak będziecie śledzić mój profil, to się sami dowiecie, co będę wstawiał, nie? I po prostu zrozumiecie, jaki to jest content, bo nie mogę <laughs> go sam określić. Więc po prostu mogę was jedynie na... Znaczy... Więc powiem tak, śledźcie po prostu mój profil. Jakby po prostu zobaczycie, co ja wstawiam i co jakby to, co będę wstawiał, to będzie tak dalej wstawiane, nie? Więc sami zadecydujecie, czy mnie obserwujecie, czy nie. I tak, na sam koniec mówię wam jeszcze raz, Meme Island na TikToku to jest mój profil. Już nie ma Tomek Games T T, bo bez sensu, <laughs> taka głupia nazwa. Będzie teraz Meme Island, jak coś to mam koda z C S a na profilowym. Um, no, i oczywiście mnie zaobserwujcie, nie? Oczywiście, bo to jest obowiązkowe w ogóle. I pewnie wam dam w opisie, albo pewnie raczej w, pre, w, chyba, w, no nie, pewnie w opisie filmu wam dam linka, nie? Ale to sobie wejdziecie i otworzy wam się mój profil, nie? Więc pamiętajcie, żeby zaobserwować. No i co? To by było chyba na tyle, co chciałem chyba powiedzieć. Ha, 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 ha. Czy to jest wszystko? Nie, no tak, to jest wszystko, nie? Więc pamiętajcie, Meme Island, no i co? Po prostu lecimy dalej z tym TikTokiem, nie? I jakby, żeby było wiadomo, nie kończę z YouTube'em, że tylko idę na TikToka, nie. Z YouTube'em nie kończę, YouTube jeszcze trochę potrwa. Więc, yy, no co? To jest chyba tyle, co chciałem powiedzieć, więc dziękuję za to, że obejrzeliście ten materiał. No i co? Do następnych.